W ostatnim czasie odbyły się największe zawody naturalnej kulturystyki w Polsce. Z racji, że dostałem personalizowaną akredytację z rąk prezydenta Mariusza Czerniewicza, nie mylić z Karolem, chciałbym zabrać Was w to miejsce i pokazać, jak to wyglądało z mojej perspektywy. Rok temu badałem to miejsce ze Śliwą, w tym roku to on spróbował swoich sił. Idąc tą koleją rzeczy, w następnym pora na mnie. Dlatego zbadanie tego wydarzenia miało szczególne znaczenie. Czekaj, może coś jeszcze tu zawiążę, bo mi spodnie będą spadać. Dzieje się, guys, jesteśmy dzisiaj od backstage'u. Rok temu zaczynałem w tym miejscu z Mateuszem odcinek, a dzisiaj zaczynam sam, bo Mateusz jest na scenie. Znaczy jeszcze nie jest na scenie, ale za chwilę wchodzi. Musieliśmy bardzo wcześnie wyjechać. 8:47, wyjechaliśmy około godziny 6. Lecimy od razu do środka, bo dowiedziałem się w ogóle, że będę miał dzisiaj fuchę. Także dzwonię od razu do Jakuba, a jaką będę miał fuchę, to zobaczycie później. Chłopaki, skąd przyjechaliście?
Z Gdańska.
Z Gdańska przyjechaliśmy.
Ile kilometrów i ile czasu jazdy mieliście?
4 godziny, tam 300 km jakoś jechaliśmy.
Słyszałem, że kibicujecie.
Śliwie!
Będzie dzik śliwkowy?
Będzie tak, top 3 dzik śliwkowy.
Śliwa, nie widzieliśmy cię dzisiaj jeszcze, ale trzymamy kciuki całym składem.
Tak jest.
Zapytam, czy ktoś nie kibicuje Śliwie i niech kilka osób chociaż powie, że nie. Nie kibicuje ktoś Śliwie? Dobra, nie, wszyscy kibicują. Aktualnie jesteśmy na backstage'u i fucha, o której wiecie albo nie wiecie, będę przeprowadzał tutaj wywiady z zawodnikami WNBF i tam prawdopodobnie gdzieś między tymi zawodnikami jest Śliwa. Men's Physique. Mamy dobre podejście, bo siedzimy z trybuną Śliwy, z najbliższymi, z jego wsparciem jest z nami Święty.
Jak nastawienie?
Nastawienie bojowe. Teraz jest kluczowa konkurencja, choć wiecie, że ja wierzę w tego chłopaka również w bodybuildingu. Pozdrawiam wszystkich widzów Zetoro.
Dopingujemy! Jest Mati. O, ale pupka, ale pupka! Brawo! Brawo, Mati! Poczuł ten stres trochę i taki bardzo stoi sztywny, ale miejmy nadzieję, że mu to nie zaszkodzi, bo wygląda serio fenomenalnie. Chociaż wszyscy wyglądają tutaj bardzo dobrze. Trzymaj, trzymaj, ale emocje.
Atmosfera jest przepiękna i lecimy dalej.
A na szóstym finałowym miejscu plasował się Mateusz Śliwiński!
Brawo! Śliwa! Byłem rok temu, działo się naprawdę dużo, ale to, co się dzieje dzisiaj, dostałem jeszcze to fajne. Jest z nami Kuba Maślanka, nikomu nie trzeba przedstawiać. Zwycięzca zawodów w Sopocie. Kuba, ty wystawiasz dzisiaj zawodników, bo nie startujesz, tylko nie wiem dlaczego, bo tutaj żyła na żyle u ciebie.
Wiesz co, dwa starty w roku mi wystarczą. Podopiecznych nie wystawiam, przyszedłem dobrze się bawić i zbliżyć do całej branży fitness, prawda? No bo wiele ciekawych postaci z tego świata tutaj mamy. Nie wiem, czy jest w ogóle drugi taki event, na którym można tyle osób z fitnessu spotkać, dlatego przy niedzielce fajnie było wpaść i przy okazji taką ważną rolę jak wręczanie medali obsługiwać, także Czuję, że te zawody będą fajne przede wszystkim. Dopiero się zaczęły, a przed nami jeszcze dobre kilka godzin zabawy.
Przed nami kupa wrażeń, a ogólnie jakbyś miał ocenić imprezę?
Bardzo duże przedsięwzięcie. Nie spodziewałem się, że to będzie aż tak potężne. Już na samym wejściu po prostu wiele osób widzieliśmy też wiele na backstage'u osób w zajebistej formie. Poziom przede wszystkim sceniczny jest bardzo wysoki, także no jestem ciekawy rezultatów w poszczególnych kategoriach. Mam kilka sylwetek na oku, które chciałbym śledzić dzisiaj na scenie. Czekamy. Bikini fitness oczywiście też, my chyba musimy poczekać do wieczora, bo z tego co wiem, bikini jest na końcu, prawda?
Cały dzień przed nami oraz cały dzień przed wami. Kuba, dziękujemy i do zobaczenia później.
Bardzo dziękuję.
Przedstaw się, powiedz nam, skąd przyjechałeś, jak się nazywasz i co cię sprowadza na dzisiejsze zawody.
Nazywam się Jakub Budziński i jestem z Konina. No i sprowadza mnie to, co właśnie wisi na mojej szyi tutaj, czyli medale.
Udało się.
Tak, chociaż myślałem, że będzie pierwszy lub drugi, bo potem mnie sędziowie przesunęli na środek, ale jestem zadowolony z tego, co dostałem, co otrzymałem. Najwidoczniej sędziowie widzieli mnie na trzecim miejscu, więc na to zasłużyłem.
Czy są to twoje pierwsze zawody, na których startowałeś?
Tak, pierwsze zawody. Rok temu zobaczyłem na kanale WK właśnie odcinek z Filipem, jak całą relację i stwierdziłem, że w sumie kurde, łapię się jeszcze za rok w ten przedział wiekowy, więc czemu nie spróbować, czemu to nie mogę być ja?
Ile masz lat?
19.
Czyli masz 19 lat, zbudowałeś taką formę, to ile czasu trzeba trenować, żeby wyglądać tak jak ty?
No na siłowni ćwiczę od 2022 roku, ale ćwiczę jeszcze poza tym jiu-jitsu, od 2016, samoobrona.
Czyli w sporcie od prawie że 10 lat.
No w sporcie to w sumie całe życie, bo jeszcze pływałem, kiedy byłem młodszy i ogólnie no, zawsze dużo się ruszałem, nigdy nie byłem osobą, która siedziała, nie lubiłem. Zawsze byłem energiczny, musiałem być tu, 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 wszędzie.
Co było dla ciebie najcięższą rzeczą podczas całych przygotowań?
Chyba to, że nie czułem się trochę tak normalny, że do szkoły przychodzę cały czas z tymi samymi posiłkami, że w domu jem cały czas określone 5 posiłków, no ale jakoś wytrzymałem, no mówię, no to jiu-jitsu też spowodowało, że mam tu taką dyscyplinę, no bo też jakby nie patrzeć, no trzeba mieć, żeby przez 9 lat ćwiczyć i żeby cały czas w tym trwać, no to trzeba mieć tą dyscyplinę. Jeszcze chciałbym podziękować rodzicom, że wytrzymali ze mną jakoś.
Dziękujemy bardzo rodzicom, dziękujemy tobie za słów kilka i gratulujemy, bo jest czego.
Dziękuję.
Swoją formę prezentuje nam Szymon ze Szczecina, który startował w kategorii Bodybuilding U20. Jak w tak młodym wieku zbudować taką formę? Jaka jest twoja recepta?
Recepta na formę. Uważam, że każdy powinien znaleźć miejsce, w którym odnajduje się najlepiej. I ja się odnajduję po prostu najlepiej na treningu.
Najlepiej na treningu, na siłowni. A co trzeba jeść, żeby tak wyglądać?
Czysta micha, ryż, kurczak.
Czyli można powiedzieć, że wyznajesz starą szkołę, bez kombinowania, bez jakichś takich, że tak...
A produkty dzika dla wspierania polskich marek.
Gratulujemy medalu. Zobaczymy cię jeszcze na scenie w tym roku?
Jest taka szansa.
W takim razie trzymamy kciuki, wy również trzymajcie. Jeszcze raz dziękuję i gratuluję.
Dziękuję bardzo.
Chłopaki, Robert i Michał, jesteście na trzeciej edycji WNBF-u. Jak waszym zdaniem oceniacie progres tych zawodów pod względem zawodników i pod względem tego, co tutaj się dzieje? Bo taka informacja dla was. W tym momencie jesteśmy na największych kulturystycznych zawodach naturalnych na świecie, nawet nie w Polsce.
No organizacja, jak widać, znowu Coraz, coraz lepiej raczej. Dużo zawodników już mi powiedziało, kilku na pewno, nie dużo, że no robimy bardzo dobrą robotę tutaj z Mariuszem i ogólnie całą ekipą naszą z WKDzika, którzy to pomagają organizować, więc i ilość zawodników, forma jaką prezentują, no ciągle rośnie o level wyżej z zawodów na zawody, więc zajebiście.
3 razy jest więcej juniorów niż w zeszłym roku.
Jakbyście mieli ocenić formy zawodników, czy szybują ona w górę, widać ten taki progres?
Myślę, że szybuje, my też tak nie startowaliśmy z juniorami, my bardziej tam wchodziliśmy te w starsze kategorie, ale to wynika z tego, że nie było po prostu to tak popularne wśród młodych. A teraz fajnie OG Śliwa, ty pompujecie temat i to nas bardzo cieszy, nie? Wiem, że zaraz zadasz pytanie o OG Śliwę, dlatego nie rozwijam.
To jak oceniacie start Mateusza?
Czy dał z siebie 100%? Nie wiem, nie stałem mu nad głową. Kilka razy mi się zdarzyło i tam kilka sugestii poszło w jego kierunku. Przyłożył się. Zabrakło po prostu czasu, nie wiem, miesiąca, dwóch, żeby z tych nóg jednak zeszło. Jeszcze miał tam przygody z chorobą w ostatnich dniach.
Jeszcze nie zdążyliśmy właśnie pogadać o szczegółach, czy jak ładował, czy przeładował. Tak jak mówił Robur, był trochę ostrzejszy tydzień temu, takie mam wrażenie, ale największa jakość jest taka, że 2 lata temu nikt nie pomyślał, że on mógłby bez wstydu wyjść na WNBF i wyszedł bez wstydu, bardzo dobrze się pokazał. Bał się tego rozmiaru, o, że będzie za mały. Co się okazuje, że na przykład w męskiej to on był tam jednym z większych w ogóle gości, więc jest tak, predyspozycję ma, wystarczyłoby dociąć to, co Robur mówi, 3-5 kilo by dociął, moim zdaniem w męskiej byłby top 3. Byłaby realna szansa, nie że gadam teraz, realna szansa była na top 3. No właśnie amatorka miała wychodzić, ale widzę, że amatorka oficjalnie ma ich w bronzerze, co mnie bardzo zmartwiło. No i zaraz się idę dowiedzieć, czemu tak się wydarzyło. Zobacz, ile ten chłopak się przygotowywał. Kilka miesięcy i tam jeszcze, bo mówiłeś o 100%. Jeszcze można było, nie? Ja wiem, że było ciężko, ale jeszcze można było i to tylko pokazuje, jakie są możliwości człowieka, jak wygląda robienie formy. Jesteśmy generalnie ze Śliwy zadowoleni. Tyle możemy powiedzieć, że jesteśmy, że wyszedł.
Tak, tak.
Pierwsze zawody. My na pierwszych zawodach też nie mieliśmy nóg podocinanych.
Co by Śliwa nie zrobił, Cartier namieszał bardzo.
A jeszcze liczyłem, że zrobi show, nie mówię w męskie, bo to była jego docelowa kategoria, ale po cichu liczyliśmy, że wychodzi men's bodybuilding under 20 i wyjdzie w pasku i potem go ewentualnie zdejmie. Tego mi zabrakło, nie? Że tego elementu show, że wychodzi w pasku tętna, po czym go zdejmuje, nie?
Może to nie był jego pierwszy start, tutaj chciał zadebiutować, nic, że tak powiem, nie przeskrobać, ale oczywiście trzymamy kciuki za Śliwę, forma fenomenalna. Niestety tym razem byli lepsi, ale może następnym razem się uda. Pytanie, którego nie mogłem pominąć, czy jeszcze po drugiej stronie zobaczymy, czy jakąś nutkę nadziei zostawiacie?
Kogo zobaczymy? Sakera? O to ci chodzi, że Sakera zobaczymy?
Rozmawiam z wami, a nie z Sakerem.
No jak nie będzie Saker na Panacie robił wznosów, to widzimy go za rok. Jak nie, Jak będzie dalej robił, to nie wiem. Natomiast pytanie jest lepsze, kiedy ciebie widzimy na scenie, bo ty musisz jeszcze się pokazać. Znaczy musisz, nic nie musisz, ale wiem, że chciałeś kiedyś i dlatego ci zadaję to pytanie.
Mam chęć przetrzeć szlaki w 26 roku, także dziękuję wszystkim, którzy piszą, że mogłem już teraz startować, ale to jeszcze nie ten moment i mam nadzieję, że w 26, czyli za rok, zobaczymy się tutaj. Ja na pewno będę po drugiej stronie, a czy wy, będziecie wy, na pewno publika czeka i czekamy.
Powiem tak, pożyczaj pasek tętna od śliwki już.
Śliwa.
Pozdro wszystkim tym, którzy podbijali po foty, po zdjęcia, po miłe słowo. Serio, bardzo to napawa optymizmem. Taką energię czuję, jak przychodzicie i ze mną rozmawiacie. To jest niesamowite uczucie. Czuć po komentarzach, że są widzowie, po wyświetleniach, po lajkach, ale najbardziej to czuć właśnie, jak się przyjeżdża na takie wydarzenie i ktoś mi mówi: kurczę, widziałem twój ostatni filmik, kurczę, niesamowity projekt, super ociepliłeś siłownię. To jest bardzo fajne. Także dzięki wszystkim tym, którzy podbijali i oglądają, i tym, którzy nie podbijali, też oglądają. Dzięki.
Zakończyliśmy poprzedni wywiad, pogadaliśmy chwilę na boku, ale stwierdziłem, że muszę cię dopytać, bo nie wiem, czy cię jeszcze dzisiaj dopadnę. Jakie plany na starty teraz? Zasłużony odpoczynek, emerytura, co w planach?
Odpoczynek na pewno, mi się wydaje, że zrobię sobie deload, ale po deloadzie wracamy na masę. No i za rok mam nadzieję, że nie tylko U20 zdominuje.
Co ciebie napawało energią przez ten okres przygotowań?
Nieudany występ w Sopocie mnie zmotywował, ale przed tym głód zwycięstwa. Chciałem coś wygrać w końcu, no. Ogólnie całe wydarzenie jest świetne, a jak chodzi o rywalizację, konkurencja chyba była najcięższa.
Najcięższa, a ty dowiozłeś. Kuba, jeszcze raz dziękuję za słów kilka. Gratuluję przede wszystkim i życzę powodzenia w dalszych startach. Pamiętajcie, to nie jest za darmo, to jest wywalczone ciężką pracą.
Dzięki.
Trochę tych wywiadów było, musiałem aż z tego ochłonąć, <laughs> ale wydaje mi się, że fajnie to wychodzi. Ja się w tym spełniam. Śliwka już pojechał. W ogóle ile osób pojechało? Jak Śliwa pojechał? Tyle osób, ile przyjechało wspierać Mateusza. Dał takiego kopa WNBF-owi, ale to dobrze, to dobrze. Mam nadzieję, że będziecie też mnie wspierać, jak będę startował w 26. Nie wiem, czy kiedyś byliście na zawodach kulturystycznych, ale ten bronzer, tak bardzo specyficzny zapach, ale na przykład ja czuję, wąchając go, brązowy kolor. Nie wiem, czy wiecie, o co chodzi. A ty, Piotrek, kiedy widzisz siebie na takich zawodach?
Ojejku, chyba nigdy. Ja tak mi się wydaje, że jestem stworzony, żeby pomagać innym w osiąganiu celów sylwetkowych, a niekoniecznie w tym, żeby ja miał prezentować sylwetkę i to jeszcze na zawodach. Ale no kto wie, atmosfera jest fajna, jest dużo fajnych ludzi. Może coś kiedyś podziałam, nie wiadomo.
Mocne te zawody, co by nie mówić. Ja tak trochę jeżdżę po jakichś różnych imprezach, czy trójboju, czy takie wyciskania, to ciężko w ogóle porównać. To taka inna liga całkowicie.
Wiesz co, no inna liga, no jest w ogóle bardzo, bardzo dużo różnych osób, no nie? Ale wiesz co, fajnie się na to patrzy, bo ja jestem w sumie od początku i powiem ci, że jest tyle w ogóle młodych osób zainteresowanych i na scenie, ale też pod sceną, no bo zrobiłem dzisiaj tyle fot z widzami, że się naprawdę nie spodziewałem, no nie myślałem, że będzie bardziej takie środowisko stricte kulturystyczne, a wiesz, podchodzą do mnie dwójka chłopaczków i się pytam, ile macie lat? 13. Więc tak młode osoby są zainteresowane, no nie? Wiadomo, że ta średnia wieku jest trochę wyższa, ale jest no mega, mega zainteresowanie, no i to jest super. Ja jestem 9,9, więc widzisz, to jest też pytanie, dlaczego nie wychodzę, bo przed chwilą była, wiesz, były kategorie 19 lat, było poniżej 24, wszyscy lepsi ode mnie, no to jak? Wyszedłbym i byłby wstyd.
Ale ja nie wiem, jak oni to robią.
<laughs>
Kurczę, chłopaki, jak wy to robicie, bo wiem, że oglądacie. Macie po 17 niektórzy lat, 20 to już takie są konie, że to jest nieprawdopodobne.
Tak, no nie, powiem ci szczerze, że niektórzy wnoszą taką sylwetkę, że szok, nie? Teraz była ta kategoria męska sylwetka, właśnie też podopieczny Andrzeja, mojego serdecznego kolegi, występował, zajął drugie miejsce, więc gratuluję. No ale gościu, który zajął właśnie pierwsze miejsce i oni, to jest niesamowita sylwetka i to wiesz, w wieku 22-23 lat.
Zawsze mnie ciekawiło, jaki twój maks na ławie był. Powiedz szczerze.
No mógłbym coś wymyślić i skłamać, ale ja nie lubię. Ja nie biłem maksów, odkąd miałem 17-18 lat. Najwięcej wyciskałem chyba 105 czy 107,5 na 4-5 powtórzeń, więc to nie jest nic wielkiego. Pewnie na kalkulatorze wyszłoby z tego jakieś wyliczenie maksa, no ale nie wiem, czy bym go wtedy wycisnął, no nie? A teraz od kurczę 2 czy 3 lat nie wyciskam ławy regularnie, nie? Zrobię sobie czasami jakieś wąskie wyciskanie, ale ja tu wiesz, hamerki, linki.
Optymalnie.
No optymalnie, powinieneś wiedzieć.
<laughs> Piotr.
Pytasz mnie o jakieś takie rzeczy. <laughs> Nie wolno tak.
No dobrze, Piotrku, to dzięki w takim razie. I nie trzymam cię, bo widzę, że się ubrałeś i gdzieś lecisz.
Dzięki. Tak, wykonać telefon.
Ja jeszcze nie najedzony, Kuba już po startach, stwierdziliśmy, że sobie podjedziemy włoskiego pastucha na testa. I chyba mi się wydaje, że nawet go rok temu próbowaliśmy ze śliwą. Także...
Ja oglądałem tego live, ten filmik i podobno wy tam ładowaliście nieźle te burgery.
Właśnie nie pamiętam, którego oceniałem ze śliwą wtedy.
Wy chyba awokadusa jedliście.
Było, jedliśmy, pamiętam tą nazwę.
Ja oglądałem ten filmik właśnie niedawno i tak mówię, kurde, jak to fajnie było.
A w jakim stopniu nastroiło cię to do zawodów, jak sobie go obejrzałeś? Że Mhm.
Patrzyłem na relacje po prostu.
Fajny.
Dobre mięso. No już do produkcji to mi wszystko smakuje. Mi wszystko pasuje. Ja się nie będę wypowiadał, mówię, no. Co mi byś dał ten liść tutaj, ten kwiatek polany keczupem i mówię, kurde, jakie dobre jedzenie.
Weź mu daj. <laughs> Wsparcie żywieniowe, nasze dzisiejsze to wafle. Udało mi się <laughs> ogarnąć po kryjomu jedną paczkę. Opowiem wam jeszcze jedną rzecz o zawodach, patrzcie. To, co my widzimy na scenie, mieliście przebitki, widzieliście zawodników i tak dalej, a to, co jest na backstage'u, to nie jest przypadek, że to tak wygląda, zawsze to tak wygląda, bo tak zawodnicy muszą się rozstawić, muszą być szybko gotowi do tego, żeby wyjść na scenę, muszą być gotowi do tego, żeby się rozgrzać. Wszyscy widzicie, tutaj mają takie rozbite przysłowiowe obozy, to jest jedna strona, tam jest druga strona. Tu jest ta strefa właśnie na to, żeby tu był ten taki, no nie chcę mówić nieporządek, bo to brzydko brzmi, ale to jest, każdy sobie zajmuje miejsce i tak to wygląda, no naturalna kolej rzeczy, nie? To tak jak, wiecie, na treningu najpierw trzeba się spocić, żeby dobrze wyglądać, no to tutaj jest podobnie, że najpierw musi być artystyczny nieład, nazwijmy to, żeby później wyjść na scenę i się zaprezentować. W ogóle weź tam pokaż, ktoś przyjechał z takim materacem dmuchanym, jak sobie zobaczycie. Ja kiedyś miałem taki w domu właśnie materac dmuchany, śmieszna sprawa.
Czemu służy wylegiwanie się takie w kocu, śpiworze, jak teraz leżysz?
Przecież koty lubią, uwielbiają się wręcz wylegiwać. Jak to kocur, no po prostu się wyleguje w ciepełku.
Okej, czyli zapewniasz sobie komfortowe warunki
Dokładnie tak. Akurat jak masz troszkę niższy poziom tkanki tłuszczowej, to ciało bardzo mocno marznie i nie chcę, żeby szczegóły się pochowały.
i po prostu zachowujesz tą definicję.
Dokładnie. Tak. No, trzymam sobie ciepełko po prostu.
To odpoczywaj, kocurku, nie przeszkadzamy.
Dzięki wielkie. <laughs>
Dla mnie to jest takie zastanawiające, że Michał w teorii teraz nie startuje, a stoi sobie tam przy zawodnikach i zobaczcie, jaką on ma łapę. I tak, taka definicja, żyła na żyle. Jakby go posmarować bronzerem, to ja nie wiem, czy on by nie mógł wyskoczyć na scenę i tam zaczarować.
She said that she hate me, I hate me too. I can always tell when you're lying, girl, you're see-through. All these miles away, yeah, I just wanna see you. Baby, give me good face, she hit me like seafood. Remember when I saw you, hi, it's nice to meet you. Know my old girl salty, she just wanna be you. I'm a dog, no Maltese, I don't wanna leave you. Once you're right here, I just don't wanna mistreat you, no. 'Cause I've been a douchebag before, baby girl, I don't wanna repeat. She just won't please me, she look in my eyes, told me why are you bleeding? And I don't even know how to answer. I take these drugs to my bladder. She said she noticed a pattern, she say I look gorgeous, I tell her I'm flattered, but I hate my reflection. When I look at you, all I see is perfection. I'm so depressed and I don't know the reason, just wanna feel better.
Jeszcze raz głośne brawa dla tych zawodników i zawodniczek.
Patrzcie, jaka sytuacja. Oglądamy zawody, a Arkadiusz z innych zawodów przybył.
Z Łodzi już przyjechałem.
Jakaś blaszka jest?
O Jezu, blaszek to mam od gromu tutaj, panie. O, w ogóle przed chwilą nie dostałem medal za zdobycie karty pro sprzed 2 lat.
O.
<laughs>
No, takie. O, for fun.
Dzisiaj jeszcze gdzieś tam zdobycze.
No, Areczku, ładnie.
O, jeszcze tutaj coś jest.
I kartę pro nawet wygrałeś?
I jeszcze tutaj coś jest. No, coś tam się pozdobywało dzisiaj.
Ty w ogóle coś pytałeś o koszuleczkę, że nie masz koszulki w ogóle?
Ładna złota. No muszę się umyć, jak klump wyglądam, nie chcę ci pokazywać ludziom tutaj, żeby robili zdjęcia.
Patrzcie. Dostałem od Mariusza i przekażę ją Arkowi, mam nadzieję, że mi ją Arkadiusz zwróci.
Bo jak klump wyglądam, naprawdę. O kurde.
Nawet jej nie widziałem, patrzcie, WNBF Poland. Taka, Arku, ty mnie zawsze wspierasz, to dzisiaj dla ciebie wsparcie.
Ale piękna, piękna, dobrze.
Masz ładnie ubrać i mi oddać.
Dobrze.
Zrób takie jaja, wyjść na scenę z nimi.
Jeszcze w bronzerze.
Zrobimy tak, ja się przedstawię, powiem, gdzie jesteśmy, co robimy i po kolei będziemy szli, ja będę opowiadał, że tutaj są zawodnicy.
Ale longiem to chcesz?
Tak, myślę, że tak. Dzień dobry, witam Państwa. Znajdujemy się właśnie w Grodzisku Mazowieckim, gdzie odbywają się największe naturalne zawody kulturystyczne w Polsce. Zawody oglądać przyjechało około 2000 osób. W tym momencie znajdujemy się na zewnątrz. Budynek bardzo obiecujący, a ja oprowadzę Was w środku i pokażę Wam, jak wygląda, jak już wspomniałem, budynek od środka.
Zawody to nie tylko to, co widzimy na scenie, ale także cała infrastruktura. Znajdujemy się właśnie za sceną i wprowadzę Was troszkę bliżej, żebyście mogli zobaczyć to, co nie wszyscy zobaczyć mogą. Prezydent jak zawsze przekazuje najważniejsze informacje, a Wy możecie zobaczyć urywek publiczności. Do wyjścia na scenę właśnie szykują się zawodniczki, także nie przeszkadzamy i przejdziemy za chwilę na drugą stronę. Przechodząc do kolejnej strefy, znajdujemy się na korytarzu, gdzie między innymi są pomieszczenia kontroli antydopingowej, szatnie zawodników, a na samym końcu korytarza zawodnicy są brązowieni. Korzystając z każdej wolnej przestrzeni, zawodnicy przygotowują się do wyjścia na scenę. A my, nie zwalniając tempa, jesteśmy dla Was od rana, relacjonując zawody naturalnej kulturystyki w Polsce.
Widzowie, zorganizowałem wam prawdopodobnie jako pierwszy na wywiad aktualnie największego naturalnego kulturystę w Polsce. Arek, czy ty tracisz tytuł dzisiaj?
No.
Szczerze?
Nie.
Czemu?
Z Arkiem nie mam jeszcze no co porównywać nóg.
Czyli drugiego, ale na dzisiejszych zawodach największego. Arek stoi obok, ale jak coś, to go nie ma.
Tak.
Pokaż, że jest, pokaż, że jest. <laughs> Zmienia to faktu, że dzisiaj wygrał Patryk. Patryk jest tutaj z nami, aby powiedzieć wam słów kilka. Ciekawostka, staliśmy obok tam z chłopakami, rozmawialiśmy i każdy mówi, tutaj wypikaj. Kurwa, co to za dwudrzwiowa, dwumetrowa szafa? I naprawdę stojąc przy Patryku, no patrzcie. Widzicie, jak on wygląda? Powiedz coś od siebie.
Nie spodziewałem się w ogóle takiego zbiegu okoliczności, że tak mogę się wychodzić.
Ale jakiego zbiegu okoliczności? Nawalałeś, trenowałeś, przygotowywałeś się.
Tak jest.
To nie jest zbieg okoliczności.
No nie jest, ale dla mnie wciąż za mało, no nie, że kurde mógłbym jeszcze ciężej lecieć, no nie, i na pewno tak będzie, żeby jeszcze dalej coś w tym kierunku osiągnąć, co nie?
Mam nadzieję, że to, co mówiliśmy przed chwilą obok, czyli trening wspólny, potwierdzasz?
Oczywiście.
Na kamerze.
Na kamerze.
Mamy to.
Oczekujcie.
Mamy to także na pewno Patryk.
Tak jest.
Ja u Patryka to jest potwierdzone, może Patryk wpadnie do mnie. Także kilka materiałów teraz na prepa, idealnie. Gratuluję jeszcze raz. Super forma, super sylwetka. I cieszę się, że mogłem powiedzieć kilka słów przed, bo wiesz, łatwo jest mówić po, a ja wiedziałem przed.
Tak jest, gadaliśmy wcześniej i wierzyłeś we mnie od samego początku, więc no podbudowało to tak samo, no nie, ale ja sam jeszcze nie mogę uwierzyć sam w siebie, że to zrobiłem, no.
I jeszcze raz gratuluję i do zobaczenia.
Dziękuję. Do zobaczenia.
Tuż po bitwie opadł, zawody dobiegają końca, godzina 1:34. Będziemy powoli udawać się do domu. Dla mnie, jako dla osoby obserwującej, było to wymagające wydarzenie. Także wszystkim zawodnikom, którzy startowali, którzy przez tyle czasu prezentowali swoje formy, ogromne chapeau bas. Bo wiem, że będę musiał to przeżyć w przyszłym roku, na co się deklaruję. Nadawał dla Was Michał z Zetoro. Dziękuję za uwagę. Z wyrazami szacunku. Jeszcze raz Michał.